A kto jest nowy na kanale, niech subskrybuje tutaj ten kanał. Wystarczy, że taki sam przycisk klikniesz tam na dole. Klikniesz też w dzwoneczek, by być na bieżąco z nowymi filmami. Siema, jestem Dominik, jestem łysy. Ej, mam taką rozkminę. Czemu każdy youtuber się cieszy taką wiadomością, że się obciął na łyso i chwali się wszystkim znajomym? No przecież to jest normalne, że każdy się może obciąć na łyso. No przecież to jest, kurde, to tak jakbyś wziął kosiarkę i e, skosił trawę u siebie przed, przed domem. Albo i w rowie. To jest prawie, że to samo. Czyli jak się jest łysym, to się jest łysym, nie? A oni się tak chwalą. <laughs> Ja nie wiem. Ja też jestem łysy, też byłem łysy. Też potem już mi włosy zarosły i miałem włosy. A teraz znowu obciąłem się i teraz to nagrywam. Czemu to nagrywam? No bo teraz chcę was się zapytać, czemu oni to takie coś nagrywają. No ale ja nie wiem, o co im w ogóle chodzi, nie? To jest... Mają taką rozkminę, że ja pierniczę. Ja nie wiem, o co im. A jak wy wiecie, no to napiszcie w komentarzu. Hmm. A może oni nigdy nie byli łysymi i może dlatego nagrywają, że, że się jest łysym, nie? Jej, no jedno takie coś zastanawia. Przecież jak mieli swoje młode lata, to przecież też byli łysi. No a potem im włosy zarosły. Ale o co w tym wszystkim chodzi? Ja nie mam pojęcia. A jak idziesz do wojska, to przecież też się musisz obciąć. Chyba że jak idziesz do wojska, to się nie obcinasz i no masz włosy normalnie. Idziesz do wojska, to i tak się musisz obciąć. Taka jest chyba zasada, czy jakoś tak, no. Dokładnie nie wiem, ale widziałem to gdzieś. Ale jedno mogę wam powiedzieć. Niektóre dziewczyny nie lubią chłopaków, jak się obetną na łyso, bo wtedy my, nasi chłopacy, wyglądamy tak dziwnie i one tego nie lubią. Ale niektóre lubią takich chłopaków, którzy się obcinają tak na łyso. Niektóre lubią, a niektóre nie lubią.
Jako samozwańczy król wszechświata mam powiedzieć, że lepiej mieć włosy niż włosów nie mieć. We włosach wygląda się bardzo ładnie, a bez włosów to jeszcze gorzej. Ja się obciąłem mając piętnaście szesnaście lat i tego nie żałowałem, bo dla mnie to wyglądało bardzo ładnie, ale i też po kilku latach się nie obcinałem na łyso, tylko obcinałem się tak normalnie, żeby było tak ładnie. I teraz w tym roku przyszła ta właśnie ta kolejna zmiana, żeby się obciąć na łyso, ale to tylko drugi raz. Ale znowu za parę lat pewnie też się znowu obetnę na łyso, ale to dopiero za parę lat. Jak mi włosy zarosną, no to będę się obcinał normalnie, tak jak przedtem. A jak nie wiedzieliście, jak przedtem wyglądałem we włosach, to zapraszam na mojego Instagrama. Tutaj się będzie wyświetlać Instagram, więc zapraszam na niego. Możecie zaobserwować, bo jest bardzo dużo zdjęć tam właśnie i zapraszam na niego. Jeśli chcecie więcej wiedzieć o tej sytuacji, to piszcie w komentarzach, a wam na to odpowiem. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, więc y, możecie zostawić kilka łapeczek w górę i widzimy się chyba w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, hej!